Przekazywanie tych tradycji młodym pokoleniom jest bardzo ważne, ponieważ dość dużo ludzi uważa, że jesteśmy barbarzyńcami, że po prostu strzelamy, a to wcale nieprawda, bo jeśli przykład dam Państwu taki, dwadzieścia lat temu, kiedy ja rozpoczynałem swoją przygodę z łowiectwem w naszym kole, polowaliśmy czterdzieści, pięćdziesiąt do stu dzików rocznie, to dzisiaj strzelamy ich tysiąc. I to nie jest absolutnie szkoda dla populacji. To proszę sobie wyobrazić, gdybyśmy nie byli tymi drapieżnikami. Nie byłoby grama zboża, nie byłoby grama kukurydzy, ziemniaka.
Przy czym chyba nie od razu można polować na wszystkie zwierzęta, prawda?
Ależ oczywiście, że nie. Najpierw trzeba przez rok, minimum rok, mieć tak zwany staż pod okiem opiekuna, przebywać w lecie, poznawać łowisko, poznawać biologię zwierzyny, poznać prawo łowieckie, regulamin polowań, budować urządzenia łowieckie typu paśniki, podsypy, wysiadki, ambony i mnóstwo, mnóstwo innych urządzeń, jakie mamy jeszcze w lesie. Następnie po roku zdaje się egzamin. W naszym przypadku, w naszym kole, a mamy jedno z największych kół w Polsce, więc takie solidne, zdajemy egzamin wewnętrzny. Jeśli uznamy, że adept nadaje się na myśliwego, to wysyłamy go na egzamin państwowy i dopiero po zdaniu egzaminu państwowego może się ubiegać o broń, o pozwolenie na zakup broni. A to jest cały korowód i wcale nie jest takie proste, żeby się dostać. Niemniej jednak nam bardzo zależy na tym, żeby dużo młodych ludzi przychodziło i nas już powoli zaczęło zmieniać, bo my już jesteśmy w takim wieku, że czas odpoczywać i zajmować się właśnie tradycjami, przekazywaniem.
Słyszałeś?
Szczególnie taką tradycję. To też panowie zrobili sami, tak?
To też jest wielka tradycja, słuchajcie, bo przecież kiedyś nie hodowano w taki sposób wieprzowiny jak dzisiaj. Generalnie rzecz biorąc, kuchnia polska opierała się kiedyś przed wiekami na dziczyźnie. Jest to najzdrowsze mięso.
Mhm.
Ludziom się wydaje, że to jest jakieś paskudne mięso. Nic bardziej mylnego, to jest czyste, zdrowe mięso. Tam nie ma żadnej chemii. Tam nikt nie dosypuje najróżniejszych jakichś mieszanek takich czy innych ryb. No najróżniejszych, jak wiecie, co jest w paszach najróżniejszych.
Chyba nie chcemy wiedzieć. Ale w każdym razie to jest...
No więc staramy się, staramy się też nie wiedzieć. Natomiast zwierz w lesie zje to, co mu smakuje. To nie jest tak, że on zje byle co. Nie, sarna skubnie taki listek, jeleń coś innego. Dzik jest co prawda wszystkożerny, dlatego po ustrzeleniu dzika trzeba zbadać.
czy przypadkiem nie jest chory. Natomiast zwierzyna, wszystkie, nie ma takiej możliwości, żeby podać coś niezbadanego.
Ten nasz tutaj na talerzu jest zdrowy, zbadany.
Nie ma tak.
Czyli rozumiem, że my przebrnęliśmy z wami ten jeden dzień, no nie, no prawie cały dzień.
Myślę, że było przyjemnie w Kniei.
Ale to jeszcze nie jest egzamin.
Ale to daleko nam do egzaminu, ale Krzysiu bardzo ma ochotę.
Ale był, był początek zrobiony. Z tego co wiem, wyraziliście Państwo ochotę, ochotę, chęć na bardziej takie aktywne przebywanie w Kniei, w, w naszej Kniei, w Kniei Pruszkowskiej, w Kniei Niemodlińskiej. Zapraszamy, bo warto poznać rodzimą przyrodę, warto zapoznać się z tym, co niesie nam las, co daje nam las. Z lasu można całkiem nieźle żyć w sensie duchowym. Proszę mi wierzyć. My tak robimy, prawda?
Oczywiście.
No, nam nie pozostaje nic innego, jak dołączyć się do tej braci yy, przebywającej w lesie, obcującej ze zwierzyną, tylko co trzeba zrobić?
O, trzeba zrobić dużo, ponieważ my dzisiaj jesteśmy w konwencji szlacheckiej.
Jak awansować?
W związku z powyższym yy, zainscenizujmy taką sytuację, a mianowicie podczas takich wielkich świąt władcy tego świata, królowie, książęta, magnaci w pewien sposób wyróżniali swoich następców, właśnie młodych ludzi, żeby ich z czasem zastąpiono, bo nie zawsze do końca można być aktywnym. Dlatego też dzisiaj mamy dla Was taką niespodziankę i chcemy Wam zaproponować coś, co Wam najprawdopodobniej pozostanie do końca życia.
Już się zaczynam bać.
Bać się nie ma czego, bo to jest przyjemność.
Ja nabieram odwagi.
Powstańcie, kochani. Bądźcie łaskawi przyklęknąć na kolano i przekażemy wam to, co kiedyś na dawnych dworach przekazywano. Krzysztofie z rodu Jarotów. Przyjmujemy cię do grona szlachty polskiej i obarczamy obowiązkiem giermka rycerza świętego Huberta. Będziesz służbę pełnił przez najbliższy rok u boku rycerza Wacława. Po roku, jeśli się sprawisz, przyjmiemy cię w poczet rycerzy świętego Huberta.
No chcesz czy nie?
Oczywiście, no.
Justyno z zacnego rodu Wysockich, przyjmujemy cię do grona szlachty polskiej i poruczamy obowiązki damy dworu na dworze księżnej Barbary Przysieczańskiej, również polującej Diany.
Po roku, dwóch, jeśli ona uzna, że nadajesz się na Dianę i rycerza świętego Huberta, przyjmiemy cię do grona w poczet rycerzy świętego Huberta.
Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że udźwignę ten ciężar. Dziękuję bardzo, bardzo nas panowie zaskoczyliście, naprawdę.
A my waszmością obiecujemy tą przysięgę dopełnić.
Czujemy się...
A teraz młodzi adepci sztuki łowieckiej, proście na biesiadę.
Prosimy zatem, to chyba ta najważniejsza część, tak? <laughs> Albo najmniejsza przynajmniej.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie należy.
Pieczony przelatek, niewielki wydatek, pieczony przelatek, dzicza dieta cud, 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 cud. Co tak pachnie w bagażniku, co tak w krąg rozsiewa woń? Czy to ty, pieczony dziku, mojej lubej pieścisz dłoń? Tak to ja się wystawiłem na przecince w letnią noc i dla Kasi to zrobiłem, by przeżyła wrażeń moc, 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 moc. Pieczony przelatek, niewielki wydatek, pieczony przelatek, dzicza dieta cud, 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 cud.
W czasie świąt Bożego Narodzenia najczęściej przy stole śpiewane są kolendy, pastorałki i te ogólnie znane to wiemy, jak śpiewać, ale nie wiem, czy znacie, czy znacie
No, nie wszyscy.
Nie poznamy.
pastorałki myśliwskie. Otóż okazuje się, że i takowe są, a bardzo nieskromnie powiemy, że jesteśmy autorami właśnie takich pastorałek i dobrze by było,
To nie możemy nie, nie prosić, żeby, żeby tutaj coś musimy usłyszeć, no to jak one brzmią i czym one się charakteryzują. Proszę tak zaintonować.
Ja myślę, że zaintonuję w uroczystą noc grudniową.
najpiękniejsza nasza pastorałka.
W uroczystą noc grudniową kolędujmy chórem, może gdzieś pod srebrną jodłą zwierz nam zawtóruje. W uroczystą noc grudniową knieja tonie w ciszy, niech modlitwę kolędową leśny zwierz usłyszy.
No to taki smaczek muzyczny, tu do smaku dzika.
To był...
Sam raz.
Sam raz.
<laughs> Smagras do dzika.
Jak, jak śpiewamy tak tę piosenkę, tę pastorałkę na przykład pędząc saniami zaprzężone w czwórkę koni, a i takie możliwości mamy, to proszę mi wierzyć, że las słucha. I las tęskni do tego i zwierz dziki nas słucha. Jest to piękna sprawa w lesie, przy ognisku śpiewać nasze piosenki, a y, dzisiaj można powiedzieć tak, że jesteśmy jakby prekursorami nowych piosenek, nowego oblicza piosenek łowieckich, bo jakie znamy stare piosenki myśliwskie, proszę powiedzieć. To taką pierwszą, taką podstawową, śpiewaną przy wszystkich
Ja dopiero się uczę. Przełknij najpierw.
No, pojedziemy na łów.
biesiadach. Pojedziemy na łów albo szła dzieweczka do
Pojedziemy na łów.
Szła dzieweczka do laseczka.
laseczka. I na tym zasadzie, tak
To też jest myśliwska?
Tak.
oczywiście, napotkała myśliweczka.
Napotkała myśliweczka.
A, faktycznie.
I na tym zasadzie kończą się nasze zasoby, a my staramy się pokazać, że można dzisiaj również pisać i najważniejsze jest to, że mamy naśladowców.
A wy je powiększacie, rozumiem, tak?
Mamy młodych ludzi w całej Polsce, którzy chcą nas słuchać, którzy z nami korespondują i którzy piszą również nowe.
W związku z tym, że my zostaliśmy pasowani, to rozumiem, że też musimy.
No, obiecaliśmy.
Po pierwsze, powinniście się nauczyć gwary łowieckiej, ponieważ na przykład, nie wiem, czy wiecie, że niektóre przysłowia wywodzą się właśnie z łowiectwa.
A to to wiadomo, to, to słownik cały kupić.
Pierwszy przykład. Goni w piętkę. Co to oznacza? Tak naprawdę to znaczy w takim potocznym znaczeniu to ucieka. Otóż gonić w piętkę to znaczy, jeśli puścimy psa na trop dzikiego zwierza i trop, i pies pójdzie za zwierzem, to jest po tropie. A jeśli pójdzie w przeciwną stronę, to jest za tropie, albo inaczej gonić w piętkę. Tak to wygląda. Drugi przykład. Kot mi przebiegł drogę, będzie nieszczęście. Skąd się to wzięło? Otóż w gwarze łowieckiej kot to zając. Zając bytuje na skraju lasu i pól. Jeśli myśliwy jest nieuważny i wejdzie z hałasem, to zając ucieknie, szarak ucieknie w głąb lasu, dając innym zwierzętom natychmiast informację, uwaga, idzie nieostrożny łamaga.
Mhm.
Tak to wygląda, więc z wiele takich powiedzonek jest, które wywodzą się właśnie z łowiectwa, a już na przykład <clears throat> mógłbym powiedzieć wam tutaj wierszyk po polsku i, nie, i niewiele z
No, prosimy.
Śmiało.
tego by można było zrozumieć.
Posłuchamy.
Kiedyś właśnie napisałem taki wierszyk mówiący o przygodach niektórych zwierząt. Nie wiem, czy go dokładnie w tej chwili zapamiętam, ale tak to mniej więcej brzmiało.
Gonił kozioł kozę po skoszonej łące. Daj se siana capie, śmieją się zające. Gonił rogacz siutę, dopadł ją pod lasem, zadowolił dziewczę twardym kordelasem. Spotkał byk licówkę przy podwójnym <laughs> dębie. Stary jesteś, byku, gruchają gołębie. Jeleń świecą łypnął, badylem zagrzebał, tak rzecze do łani. Następcy mi trzeba. Łania kusicielka radkami zaskrobie, nie wiem, przyjacielu, czy poradzisz sobie. Byk porożem rzucił, dwa chojaki złamał, daj zerknąć w lusterko. Przekonasz się sama. Słuchajcie uważnie, panny i mężatki. Stary korzeń krzepko trzyma się rabatki. A i ty, Nemrodzie, szanuj samce stare, gdyż przysłowie uczy stare, ale jare.
Ale jary.
Podejrzewam, że połowę z tych słów to nie bardzo rozumiecie.
Chyba nie chcemy.
Zwrot na przykład.
Na pewno rozumiemy puentę i morał.
No i właśnie taką gwarą się posługujemy na co dzień i wy jako młodzi adepci i przyszli rycerze świętego Huberta, bo tak mówimy o myśliwych, od jutra zaczynamy naukę gwary łowieckiej.
To my teraz będziemy świętować i kosztować tych wszystkich specjałów, które tutaj, którymi nas tutaj ugoszczono. Naprawdę przepyszne, drodzy Państwo. Ale tymczasem, póki my tutaj będziemy degustować, tymczasem zapraszamy Państwa na reportaż naszej redakcyjnej koleżanki Agnieszki Stefaniak. O czym? O tym,